Jesteś producentem działającym w branży metalowej. Większość konstrukcji na świecie jest zbudowana z rur i profili. Co w tym dla Ciebie? Wycinarka laserowa z automatycznym podajnikiem do profili otwartych i zamkniętych Otinus pozwoli Ci się otworzyć na nowe wyzwania, jakie stawia przemysł branży metalowej. Znacząco pomnożysz przychód ze świadczonych usług i staniesz się dużo bardziej konkurencyjnym na rynku. Dzięki obrotnicy laserowej zaoszczędzisz do pięćdziesięciu procent czasu i środków potrzebnych na tradycyjne metody obróbki, takie jak cięcie piłą taśmową, wiercenie czy toczenie. Materiał jest utrzymywany w solidnych szczękach, które nie powodują żadnych deformacji ani ubytków. Skorzystaj z funkcji nestingu, który znacząco poprawi zużycie materiału i zredukuje czas potrzebny na wykonanie procesu. Nie będziesz musiał przejmować się obróbką w trudno dostępnych miejscach. Dzięki wąskiej konstrukcji głowicy sięga ono w trudno dostępne krawędzie dwuteowników, teowników, kątowników, ceowników i innych kształtowników. Dodatkowo maszynę możesz otrzymać z automatycznym systemem podawania profili, który zautomatyzuje i zdecydowanie przyspieszy proces obróbki zarówno mało, jak i wielkoseryjnej. Wyciągnij rękę po nowe możliwości w branży automotive, przemyśle lotniczym, maszynowym, meblowym, fitness, konstrukcyjnym, ogrodzeniowym i wielu innych. Już dziś skontaktuj się z nami i umów się na bezpłatny pokaz w naszym salonie maszyn lub online. Zobaczysz, w jaki sposób nasz laser kompatybilny z innymi maszynami Otinus może zwiększyć zakres oferowanych przez Ciebie usług. Nie czekaj i zadzwoń osiem osiem trzy zero siedem trzy osiem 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 lub odwiedź naszą stronę internetową na otinus kropka p l.